Cześć kochanie. Wiem, nie śpiewam tu jak prędka. Staram się improwizować, jak hip-hop kokietka. Może jedne trochę mocniej będę rapu tutaj księciem. Bardzo mocno cię kocham, nie wnikając w tym pojęciem. Pamiętam skarby podczas meczu, nosiliśmy Jankeski. Nie wiedziałem jeszcze wtedy, że ten świat jest tak kurewski. Liczył moment się tu wtedy, lekki jak jesienny wiatr naszego życia i miłości. Liczył się tu piękny kwiat, chcieli nas zniszczyć. Jak to bywa w naszym świecie, dobra mina do złej gry, sami kurwa o tym wiecie. Złe wiadomości, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Każdy chce żyć po swojemu, lecz nic z tego się nie rodzi. Bo dodając tutaj filmy na TikToka z tej mogiły, spacerujesz po cmentarzu, szukając życia swojej siły. Chcesz być wielkim raperem, wiele zyskać, nic nie stracić. Pseudo tu tekstami, może chciałbyś szybko się wzbogacić. Jeśli chcesz zachować życia, tu prywatność i niuanse. Jeśli w życiu swym doceniasz mega świat i nowe szanse. Jeśli kochasz tutaj szczerze, jesteś życia spoko tu facetem. Będziesz w tej miłości basem, a nie tylko falsetem. W życiu zagrasz swoją rolę i docenisz swoje szczęście. Więc zaufaj dobry ziomku, dobry mój ty przyjacielu. Tu od nowa zaczynamy, takich jak nas jest tu wielu. Wiele w życiu dróg pod górę, jeszcze więcej dobrych chwil. Ja z aniołem śmierci dawno podpisałem dobry deal. Chcę od życia jeszcze więcej, ciebie zawsze mieć tu blisko. Chcę się poczuć tutaj mocno jak w jebanym San Francisco. Mieć na sobie dużo złota i Ferrari mieć przy domu. Jeśli nie nam to pisane, to już nie wiem kurwa komu. Będę starał się na maksa, by odmienić nasze życie. Na Everest chcę tu wejść, zawsze z tobą być na szczycie. Miłość skrzydeł mi dodaje, w głowie mi układa myśli sama. Widzisz kochanie, coraz więcej z niej korzyści. Sama widzisz kochanie, coraz więcej z niej korzyści. Miłość skrzydeł mi dodaje, w głowie mi układa myśli sama. Widzisz kochanie, coraz więcej z niej korzyści. Sama widzisz kochanie, coraz więcej z niej korzyści. Mieć na sobie dużo złota i Ferrari mieć przy domu. Jeśli nie nam to pisane, to już nie wiem kurwa komu. Będę starał się na maksa, by odmienić nasze życie. Na Everest chcę tu wejść, zawsze z tobą być na szczycie. Na Everest chcę tu wejść, zawsze z tobą być na szczycie. Na Everest chcę tu wejść, zawsze z tobą być na szczycie.